I się dzień dobry, i niedziela, i ruch w interesie. Już coś jadzie. Nam se? Za wcześnie. Widziałem bardzo ładny tytuł, bardzo ładne pytanie. Ładne w sensie celowe? Mądre? Docelowe? Święta były udane czy rodzinne? <laughs> Jeśli udane, to bez rodziny. A zresztą się promuje tego typu święta o już x czasu. Nie siedź w mieście, czy tam nie siedź gdzieś, wypierdalaj w góry. Stół rodzinny. Wspólne święta rodzinne. Poszły się czochrać. A łączność, bo nie umiemy rozmawiać. Udajemy autorytety. Jeśli ktoś lubi Tuska, to zaraz jest durniem. No. Generalnie ten, co lubi Tuska, nie umie się przyznać, że nie lubi PiSu. Nie umie zwerbalizować, wymyśleć, nie lubi za co. O, światełko w tunelu. De facto, gdyby poznał ten PiS socjalistów do imentu, to są z mlekiem matki wessani socjaliści, ci z wierchuszki. By kochał PiS lepiej niż Tuska. Tusk jest oszustem, a ci są po prostu politycznymi idiotami. Mówiąc, kto to powiedział? Piłsudski. Kto nie był za młodu socjalistą, ten będzie na starość idiotą. No to jest Tusk, a ci, którzy są socjalistami w PiSie, to ile lat chcą żyć? Przecież to są już staruchy nad dechą, nad dołem, nad rowem. To kiedy oni myślą, że teraz mają młodość, bo się dorwali do koryta? I tak dziecko nie umie umotywować, dlaczego nie lubi. PiS i PO to tutaj jest tylko jako tło. Tu się mówi o tym, że nie umiemy mówić, nie umiemy, logiki się nas nie uczy. Praca, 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 praca. Dzwonić. To. Bo panie Wisz, najszybszy transport ma mleczarnia. To z takiego filmu było, trzeba było oglądać. I nie umiemy mówić, układać czegoś logicznie. Nie pamiętamy tego, co było 2 dni temu, więc nie pamiętamy motywów, dlaczego lubimy, nie lubimy. Bo nie. Co to jest odpowiedź? Bo nie. Jesteśmy leniwi, używamy wobec innych bo nie. Inni są leniwi wobec nas, więc grzeszą, używając słów bo nie.
Tło sąsiada po prostu, żeby było widać, że to jest poranek. Wyglądam tego nowego roku, bo na nowy rok dzień dłuższy na barani skok. Tak wyglądamy tych dłuższych, krótszych, dłuższych, krótszych, jeb wdechy, kurwa i piździec. Mgła jak 150 ledwo wieżę widać. I ktoś, mi się wydaje, że jest ktoś mądrzejszy, kto miesza w tym wiaderku z popisem. Mediami, srami, duperelami. Panią Werner, Braner, Brunner, taki lata jakiś mem, że TVN Prawda 24 godziny na dobę. No błagam, <laughs> kurwa, ubeki zakładali za kradzione pieniądze telewizję, a oni mówią prawda. Tam nawet ich prawda nie wyzwoli, ale to jest inna bajka. I teraz tak, dlaczego się o tym nie mówi, nie pisze, a jak ktoś powie, to jest pisowcem. Nie umiemy przyjmować prawdy. Wolimy żyć w słodkich, pierdzianych kłamstewkach. Ot, taki bajer. Czy ci się podobam? No właśnie u facetów to ta końcówa decyduje o takich rzeczach. Czy ci się podobam? No jebać się chce, podobasz mi się, podobasz. No gówno prawda ci się nie podoba. No ale jak się nie podoba, to już masz miesiąc postu, kurwa, w dupę, no. I odmawiać sobie nie umiemy tego postu. I zadawać komuś postu też nie umiemy. To, co mówiłem w poprzednim filmie, że jeszcze nie byłem, jeszcze moich rodziców nie było w planach, kiedy już PRL lągł się w kłamstwie. Oddychamy kłamstwem, stąd kłamliwa natura, no grzeszna rozumiem, ale aż tak kłamliwa natura człowieka? Znikąd ratunku? Prawnuczki się buntują. Ale to nic, jest ugotowana pasza, potem zadamy paszę. Trzeba zwoływać swołocz i do domciu. Ciasto zadzierzgnięte na chlebek. Może dzisiaj bym zrobił, dodał, poczytam receptury. Widziałem, słyszałem, że można dodawać zmielone orzechy do chleba. Coś ala słonecznik, coś ala nasiona dyni. Zobaczymy. Bo siemię lniane. Dobra, poczytamy, pokojarzymy. To co? Aby do nowego roku, a potem znowu będziemy kłamać. I będzie pytanie, nowy rok, Sylwester, udany czy rodzinny?